Zapraszamy na scenkę pod tytułem Dwóch się
Zapraszamy na scenkę pod tytułem Gdzie dwóch się bije, ten trzeci korzysta.
trzeci korzysta. Och, miauczu, ja tak bardzo marzę o takiej lalce.
Ja też marzę od niej od miliona lat.
A ja od stu pięćdziesięciu lat.
Och, gdybyśmy mogli ją kiedyś gdzieś kupić.
No właśnie. O, patrz, tam jest.
No, ale nie, bo ja ją wezmę.
Nie, bo ja.
Nie, bo ja.
Nie, bo ja. Bo ja pierwsza powiedziałam, y, że... że bardzo marzę o tej lalce.
A ja, a ja marzę od niej od miliona lat, a ty tylko od stu pięćdziesięciu.
Ach, ja sobie ją biorę.
Aniu.
Nie, bo ja.
Nie, bo ja.
Nie, bo ja.
Patrz, nie ma jej.
Ej, no, gdzie ona jest?
Ty ją wzięłaś?
Nie, w życiu, ja jej nigdzie nie mam, w żadnej łapce.
Ja ją mam, ja ją mam. Co?
Co? No ja ją mam.
Przysłowie, Ania.
E, kto, to, bo jak, jak dwa się kłócą, to, to trzeci korzysta.
Bo gdzie? No i, i, y, Tukan i kotek bardzo posmutnieli, prawie się popłakali.
Hmm, to miała być nasza zabawa.
I wtedy myszka.
Ale, ale ja mogę się y, z wami pobawić.
O, i teraz drugie przysłowie.
Najlepszych przyjaciół poznaje się w biedzie.
Lepszych przyjaciół poznaje się w biedzie.
Super! I ukłońcie się. Brawo, brawo, widownia.
Kot za płoty.
Brawo, ukłon. Dziękujemy bardzo.